Życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. Niech miłości ogień w sercu twoim gości. Niech nigdy nie braknie, niech nigdy nie braknie ludzkiej życzliwości. Niech nigdy nie braknie, niech nigdy nie braknie ludzkiej życzliwości.
Wielkie brawa. My dla Państwa.
Ja chciałem też podziękować, a to życzymy, to śpiewałem też pod waszym adresem wszystkich parafian, wszystkich gości, tych, którzy na te spotkania przychodzili i przychodzą. A ci, którzy już są w wieczności, to na pewno patrzą z góry i się cieszą, że to dzieło jest kontynuowane. Ja się cieszę z tego, że pan wójt zapewnił, że będą dalsze edycje. No i rzeczywiście, jeżeli ktoś by czuł, że może w czymś pomóc, a pomagają niektórzy nam i finansowo, i w sposób inny, ale się bardziej chce zaangażować w to przygotowanie Matki Radosnej, to można oczywiście się zgłosić albo do mnie, albo do pana wójta i wtedy na pewno będzie łatwiej. Ale to, że 25 lat to jest ćwierć wieku, to kawał czasu. Takie maluchy niektórzy to mówią, pamiętają, że zawsze było takie spotkanie z Matką Radosną, że to będzie miało dalszy ciąg i kolejne edycje tego spotkania będą. Ja przy tej okazji dziękuję panu wójtowi i całej grupie apelowej i wszystkim, którzy się angażowali w to, by te spotkania były, no bo można powiedzieć, że tą całą taką robotę przygotowawczą to nie ksiądz proboszcz robi, tylko ci inni. I za to bardzo serdecznie dziękuję, bo ja tylko odpieczątki czasem stawiam, podpisuję coś tam, nie? Na razie mnie nie wsadzili, to znaczy, że wszystko jest okej, nie? Więc dlatego dobrze tak to bywa. A odnośnie tego zdrowia, no to życzyć chorobie zdrowia. No to jak to się ma do całości wtedy, nie? Bo jak choroba wyzdrowieje, no to już po chorobie, nie? Gdy byłem w szpitalu, to jeden taki młody student miał taki wywiad ze mną przeprowadzić. No i pytał się o dziedziczne choroby. Ja mówię, że mam. A on mówi, no jakie? <laughs> Panie, ja nie wiem. Dziadek był chory, pradziadek był chory, prapradziadek był. A na co? Ja mówię, żebym to ja wiedział. W dowodzie pisze, że jestem Andrzej Choroba. No i właściwie można powiedzieć, że już potem byłem znanym pacjentem, no bo to nazwisko To nazwisko pasowało do tego miejsca, w którym się znalazłem. Tak, nie? Ale mimo że lekarze walczą z chorobami, to ze mną jakoś sobie nie mogli poradzić. No zobaczymy, co będzie dalej. Bóg zapłać za wszelkie modlitwy, wszelką troskę. No a Matka Boża Radosna niech nam wszystkich tą radością napełnia. Za kwiaty dziękuję. Mówią, że to są skromne bukiety. Ciekawe, jak wyglądają, gdyby były nieskromne. Nie? Ten jest bardzo obfity. Bóg zapłać. No i Matka Radosna, jakby ta rzeźba, bo ta kaplica Matki Radosnej miała towarzyszyć księdzu patronowi Domańskiemu. No ale wojna nie pozwoliła na zbudowanie tej kaplicy. Dopiero 50 lat po jego śmierci była ta kaplica poświęcona. Ale to jest ważne, że ona tutaj jest i że w wielu mieszkaniach, w wielu naszych tutaj domach u parafian mamy ten obraz Matki Bożej Radosnej, czy rzeźby mniejsze, czy większe. Jeszcze raz dziękuję, bo nie chcę czasowo zająć pierwszego miejsca. Wójt dłużej mówił ode mnie na pewno, więc Bóg zapłać panu wójtowi za wszystko i całej grupie apelowej i wam wszystkim, że jesteście. Szczęść Boże.